To jest Iconic, tak jak puszka Pandory. Prawda nas goni, bla bla, prawda nas goni. Wszystkich nas dogoni, wszystkich. Zadbaj o miłość, nie korzyści. Bestia wyszła z cienia wszystkich nas, bo zabiera. Ale się nie daj, ale się nie daj. Nie jeden się bał, teraz siedzi tu w cieniach. Wilcze spojrzenia, bo innych tu nie ma. Konik na biegunach się tu nie buja. Tu śmierć poluje na tego chuja. To z nią przebiłem tu piątkę. Było niewiarygodne, że mi dała żyć dalej. Że mi dała żyć dalej. Chwała Tobie, Panie, chwała Tobie. Chwała Tobie, Panie, chwała Tobie. Składam dłonie, żeby się połączyć ze sobą. Wszyscy tak mogą, niech tak stoją. Niech tak zrobią, świadomość jest moją bronią. Jebać pizdy, co się tego boją. Spojrzeć w oczy bestii, to jest jedyną drogą. Wszystkich chcę, bo tak chcę sam. Wszystkich chcę, bo tak chcę sam. Pierdolę tego plebsa w dresach, w Mercedesach. Co żyje na pokaz, a sam se rady nie daje ze sobą. Ciekawe co jakby się ze mną zamienił tu głową. Rozjebałem szatana, ty i twoja bandana. Daję się na bakłażana, era Batmana. Z twoją nienawiścią nie pomoże Pan Bóg. On ci sam wpierdoli bez żartów. Jak się nastubaj rzepkę, to sam ją skrobiesz. Staniesz na stronie, nawet nic nie powiesz, bo to nie ty wybierasz, sam się nie ocenia. Sam zdobywam medal, sam to wpierdalam. Fan fatal, fan fatal. Marny teatr, marny bal, marny bal. Niech to wypierdoli w kosmos, Allah Akbar. Pan nadmuchany pan i na pokaz. To ja wam mówię na zwrotach, że mogę być ja kontra cały świat. Nie ma szans.